Chciałem powiedzieć, że ja tu ledwo żyję. Wokół zesrałem na maksa. To, co on miał w dupie, teraz, teraz ma w płucach.
Uprawialiśmy seks z dupy do płuc.
No.
<laughs>
I druga sprawa, jak wiecie, tak wygląda Olek nasz prezydent.
Olek nie pije dzisiaj.
Wyciskania leżąc.
Olek dzisiaj nie pije.
Pokaż ten swój asortyment, <laughs> który tu wdupiłeś. O, to jest efekt. Olek jutro startuje w zawodach na Expo.
To wziąłem do Mateusza.
Widzicie, robi formę, bo jutro pewnie na Expo będą jakieś konkurencje.
To nie moje. To nie jest moje.
No. Nasz Olek, prezydent, powiedział, że jest okazja wystartowania w trzeciej kadencji.
Jak się nazywała ta miejscowość?
Nie wiem.
Podkowa Leśna.
Podkowa Leśna. No.
Podkowa Leśna.
Więc to jest nasz prezydent dwa tysiące osiemnaście. Wystartuje w wyborach.
I wkładam Sebastianowi z dupy do płuc.
Więc zapraszamy wszystkich. No właśnie, jedziemy.
Dobra, jedziemy. I zamykamy okno, bo się wietrzy za bardzo, a musi ładnie pachnieć.
Już yy, chciałem powiedzieć, że wykład trwał, znaczy wykład, yy, warsztaty, technika przysiadów, te, te szkolenie trwało sześć godzin. Po sześciu godzinach wchodzimy do auta, a tu dalej jebie.
<laughs> No, dobrze było, dobrze było.
Był Wojtek, zażygał się w aucie, jest Grzegorz, się zesrał w aucie.
Wyjątkowo dzisiaj, ale trzydzieści skrzydełek z K F C wciągnąłem na raz z frytkami. Potem jeszcze stripsy dwa, znowu dwa skrzydełka. Eee, eee, co to było? Aha, shake czekoladowy, tak? Z bitą śmietaną. Mm, czekaj, bo nie widzę, gdzie jest kamera, żeby się patrzeć. I co? No i będzie sranie w nocy, no. Gdzie jest? Tu jest, a tu jest.
Broda, bruda.
Bruda?
Chciałem powiedzieć, że to jest ruda broda. Totalnie ruda broda.
Bruda, ruda. Dobra, jedziemy, kurwa mać.
Ruda Śląska. Jedziemy. O kurwa, ale jedziesz.
Dobra, ty, bo tu ludzie patrzą, kurwa, jak na downów. <laughs> Przestań, kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa, ale droga, ja pierdolę.
To jest mój pacjent, ja się nim opiekuję tylko.
Trzymaj się, Grzegorz, bo niebezpiecznie. Patrz, jaki on jest mały, patrz ta łapa. Mój palec i jego łapa.
Pokaż koszulkę, Sebastian.
O, znowu większa łapa.
Grzegorz Wałdi.
Chciałem powiedzieć...
<laughs> Grzegorz Audi, kurwa.
<laughs> Grzegorz w Audi Michała.
No.
Grzegorz w Audi Michała.
W pokoju Grzegorz Audi.
Chciałem powiedzieć, y, dlaczego pan, y, dlaczego pan skasował Audi Michała?
Nie skasowałem, ukradłem po prostu.
Dlaczego ukradłeś?
No, bo miałem zapas taki ze trzy Audi sobie chciałem zrobić, żeby było, czekaj, bo ja nagrywam ciebie, ty nagrywasz mnie, a ja nie mam twojej twarzy.
Ale wy, ale wysuszycie, kurwa, teraz. To jest takie siłowe.
No, to już jest chujowe, nie? To już...
No proszę mówić.
<laughs> Ja odmawiam składania zeznań.
Dlaczego ukradłeś Audi Michała?
Odmawiam składania zeznań i idę na samoukaranie. Dziękuję.
Aha, dobrze, no to...
Mateusz, dzwoń po mojego adwokata.
Ja biorę asparagin.
Dobra, tyle na dzisiaj, bo już tak pierdolimy na nas, że to jest masakra. Nara.
Teraz zaczyna impreza.
Nie nagrywaj, bo będzie kurwa, że ja jestem kurwa jakiś Aleksander Kwaśniewski.
Olek Kwaśniewski powie, na trzy szklanki jedzie.
No. To jest jedna do ciebie, nie kłam.
Trzy szklanki jedzie. Ja jestem nie w swoim pokoju, chciałem powiedzieć.
To jest, to jest tak. Ja kupiłem, bo Sebastian jest biedak, cebulak, nie? Znaczy on jeszcze nie wie, że ja mu za paliwo nie dam. Dlatego ja mu leję szklankę, żeby potem mu powiedzieć, przecież kurwa piłeś moje.
Miał niezatkany, to już dawno by się zżywił. Chuj to nagra.
Super Saiyan!
Ale, ale to jest nagrane wszystko.
Super Saiyan! Ale jebie.
Ja pierdolę.
Ale kurwa jebie. Sebastian, chodź, chodź.
Otwieraj okno.
Dostaniesz buch.
Kurwa, jak, jak w podstawówce.
Dostaniesz bucha z dupy do płuc, kurwa.
Ja pierdolę.
Zatrzymał się prawie na środku drogi.
Ogólnie Grzegorz powiedział, że on tak nie sra dzisiaj, jak zawsze.
Szybkiego ruchu, żeby się zeżygać.
On tylko tak sra co dwadzieścia cztery godziny, więc...
Dobra. Chcę zakończyć. Jutro idziemy o godzinie gdzieś dziesiątej na... Na co, kurwa?
Jakby się przestał...
Na co idziemy?
Gdzie?
Tak, Expo.
Nie wiem gdzie.
Na Ptak Expo. Seba będzie pokazał ptaka, ja będę pokazał Expo. I co będziemy robić?
Expić.
Expić? <laughs> Będziemy zbierać Expa. Ja będę ten, barbarzyńcą na, na miecze.
Z Big Mike'em jutro będziemy kibicować.
I Big Mike będzie też z nami. Jak utrzymam pulę, zobaczymy, co on powie na moje pierdy jutrzejsze. Czy to przebije, czy nie. <laughs> Sebastian się tam palcuje. Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, tyle musimy tą flaszkę.
Witam Państwa. Yy, przypadkowo spotkałem w hotelu Aleksandra Kwaśniewskiego.
Takie wiesz, takie wiesz, takie...
Yy, <laughs> Chciałem zapytać, yy, czy wystartuje Pan w wyborach najbliższych prezydenckich w dwa tysiące osiemnastym roku?
<laughs> Na ślepo.
Będziemy opijać.
A, a który rok mamy?
siedemnasty.
To my jesteśmy w Unii?
Wiek?
Tak.
A jesteśmy już w Unii?
Jesteśmy.
A wojna się skończyła?
Będzie.
A Sebastian Kot jest dalej pedałem?
Będzie.
To trzeba opić. Trzeba opić.
Seki jak dwa, seki jak trzy, seki na jeden.
Jeszcze dwa godziny. Nasz repozytorium liczy sobie w tej chwili ponad półtora petabajtu. I codziennie przybywa do niego od pięciu do dziesięciu terabajtów.
Koniec imprezy. Grzegorz Wałga był kulturalny w podróży końcowej.
No, nie pierdziałem.
Oczywiście w ciąży jest znowu. No, który miesiąc?
Dwunasty, bo ja to, ja to noszę jak ten.
Dziękujemy za wspaniały materiał.
No, końcówka, końcówka vloga, tak.
Musimy do szpitala lecieć, bo na porodówkę, bo Grzegorz już rodzi.
Bo będę rodził, no.
To rodzi kloca.
Także ja na tym zakończę vlog, a on niech sobie jeszcze dalej popierdoli. Nara.
Nara. Numer jeden. Wbijamy na Expo z tym oto osobnikiem.
No.
K F D T V.
Powiedz coś do mikrofonu.
Kapa duża.